Wielkimi krokami zbliża się okres wakacyjny. No i podejrzewam, że wielu z nas jako miejsce naszych wakacyjnych peregrynacji wybierze polskie Tatry, polskie przecudnej urody góry, strzeliste, przeogromne i przebogate przyrodniczo i krajobrazowo. Ale podejrzewam, że mało kto z nas wie, że nasze polskie Tatry, nasze polskie Podhale ma również pewien bardzo mroczny element, jeżeli chodzi o swoją własną historię. Bowiem z polskimi Tatrami oraz z góralami i z czasem II wojny światowej będzie łączyła się dzisiejsza opowieść. Mamy wrzesień roku 1939 i jak wszyscy doskonale wiecie, jest to okres, w którym wybucha jeden z największych światowych konfliktów w dziejach ludzkości, II wojna światowa. O II wojnie światowej napisano już bardzo wiele, powiedziano już bardzo wiele. Natomiast nie każdy z nas wie, że ta II wojna światowa miała również w poszczególnych rejonach chociażby naszego kraju bardzo regionalny, brutalny i tajemniczy wymiar. Bowiem dzisiaj podczas naszego dzisiejszego odcinka przenosimy się na Podhale, przenosimy się w Tatry, przenosimy się do górali i przyjrzymy się dosyć kontrowersyjnemu ruchowi, który właśnie w związku z II wojną światową zrodził się w polskich Tatrach, no i do dzisiejszego dnia wzbudza przeogromną ilość kontrowersji. Ale musimy sobie zadać oczywiście pytanie, jak to wszystko się zaczęło, bowiem cofnijmy się do tych pierwszych dni września i w tych pierwszych dniach września roku 1939, gdy to Niemcy w bardzo szybki sposób zasiedlają, czy też anektują, zajmują kolejne tereny naszego kraju. W tychże wspomnianych przeze mnie górach górale mają bardzo ciężki orzech do zgryzienia, ponieważ już od lat, lat przedwojennych niektórzy polscy naukowcy, a mówię tutaj o niektórych socjologach czy też antropologach, wysnuwali bardzo daleko idące wnioski, że polski lud góralski ma między innymi poprzez ozdoby i symbole, których używa, ma bardzo wiele wspólnego z Germanami. No i stąd też bardzo prosta według tych naukowców konotacja, że Polscy górale to są praprzodkowie wielkich Germanów. Oczywiście wszyscy wiemy, jaką rolę spełniali wielcy Germanie w filozofii budowanej przez nazistów. No i pośród tych naukowców, którzy właśnie twierdzili, że polscy górale są potomkami wielkich Germanów, był m.in. dr Henryk Szatkowski, przedwojenny polityk, który no, bardzo mocno wspierał taką ideę górali mówiącą o tym, że właśnie oni są nie za bardzo spokrewnieni z Polakami, bardziej są spokrewnieni właśnie z Germanami. No i on właśnie cały czas powtarzał w swoich przemowach i w swoich dziełach pisanych o tym, że górale są pochodzenia niemieckiego, stąd też między innymi w jego głowie zakwitła pewna idea stworzenia szerokiego góralskiego ruchu, który bardzo jawnie opowiadałby się po stronie nazistowskich Niemiec. I tymże ruchem był ruch, o którym dzisiaj będziemy mówić, czyli Goralenvolk, czyli naród bądź też lud góralski. Bardzo kontrowersyjny ruch, natomiast jeszcze słów kilka powiedzmy o wspomnianym już przeze mnie doktorze, mówię to niestety, doktorze Henryku Szatkowskim, ponieważ był to człowiek bardzo ograniczony, jeżeli chodzi o ideologię, o filozofię, był człowiekiem przesiąkniętym bardzo mroczną, propagandową, nazistowską ideologią. Człowiek ten, który bardzo mocno opowiadał się za kolaboracją z Niemcami, z III Rzeszą. Nie będę tu oczywiście mówił o jego życiu politycznym, powiem tylko o schyłku jego życia, bardzo tajemniczym zresztą, bowiem pod koniec roku 1944, kiedy już wiadomo, jak druga wojna światowa będzie się kończyła, oczywiście będzie się kończyła klęską Niemców, Szatkowski ucieka z wycofującymi się wojskami niemieckimi, ale to jego zachowanie podczas ucieczki też bardzo wiele pokazuje, jakim był człowiekiem, bo więc uciekając z wojskami niemieckimi pozostawia swoją własną żonę i trójkę dzieci na pastwę losu. Późniejsze jego losy, późniejsze jego dzieje są nieznane. Niektórzy twierdzą, że przedostał się do Szwajcarii. Niektórzy widzieli go wiele lat po wojnie w Londynie. Natomiast my, tak prawdę powiedziawszy, dzisiaj nie możemy jednoznacznie stwierdzić, jak zakończył się żywot tego jednego z twórców ideologii Goralenvolku, czyli ludu góralskiego kolaborującego z Niemcami. Wiemy natomiast, że obok wspomnianego przeze mnie polityka, drugim, jakże bardzo ważnym dla tej idei Goralenvolku przywódcą był Wacław Krzeptowski. Wacław Krzeptowski, człowiek gór, człowiek Tatr, człowiek Podhala, człowiek, który i we współczesnej historii polskiego Podhala wpisuje się bardzo mroczną literą i bardzo mroczną kartę historii polskiego Podhala przedstawia, bowiem człowiek żyjący w latach 1897-1945 to do dzisiaj wielka skaza na historii, kulturze i tradycji góralskiej. Był jednym, tak jak powiedziałem, z przywódców Goralenvolku i był człowiekiem, który bardzo mocno propagował ideę bratania się i jawnego kolaborowania z Niemcami. Przejdźmy zatem w naszej dzisiejszej dawno tematycznej opowieści dalej, bowiem mamy 7 listopada roku 1939 i wtedy to dochodzi do bardzo przykrego z naszej perspektywy wydarzenia, bowiem w asyście kilku innych <clears throat> bardzo wysoko postawionych w hierarchii ludu góralskiego górali, Wacław Krzeptowski udaje się z nimi do Krakowa, na Wawel, ponieważ tam właśnie na Wawelu zostaje zainstalowany generalny gubernator Hans Frank. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację. <clears throat> Hans Frank w uroczystym pochodzie wchodzi na krużganki wawelskie, tam naturalnie wielkie rzesze oficerów niemieckich stoją w wielkim szpalerze przed nim, składając mu oczywiście na baczność hołd. No i pośród tych niejako jednolicie ubranych ludzi widzi grupkę bardzo specyficznie ubranych, dziwnie ubranych obywateli. Oczywiście jest to grupa wspomnianych przeze mnie górali, którzy bardzo żywiołowo, bardzo energicznie i bardzo czołobitnie wręcz składają mu hołd. Składają mu hołd w imieniu polskich górali, mówiąc, że polscy górale właśnie są bardzo mocno zbratani z Germanami, nie są zbratani z Polakami i właśnie bardzo się cieszą, że to władza niemiecka teraz przyszła na tereny Krakowa i Małopolski i to właśnie pod tym wielkim opiekuńczym ramieniem Niemców, tym góralom teraz będzie się żyło dostatnie i błogo. Wyrazy wdzięczności składane do Hansa Franka oczywiście nie są tylko słowne, bowiem Wacław Krzeptowski podarowuje generalnemu gubernatorowi Hansowi Frankowi złotą ciupagę. Wiemy, jakim symbolem dla górali jest ciupaga, no i w tym momencie mamy do czynienia z pewnym fixum dyrdum, bo więc ten nazistowski zbrodniarz otrzymuje od Krzeptowskiego złotą, złotą ciupagę. Więc teraz wyobraźmy sobie, jak górale, którzy byli przeciwni Goralenvolkowi, mogli zareagować na ten buńczuczny gest Wacława Krzeptowskiego. 12 listopada Hans Frank przyjeżdża w góry z rewizytą, przyjeżdża do Zakopanego, no i w imieniu górali oczywiście w tym Zakopanym wita go nie kto inny jak Wacław Krzeptowski. Składa naturalnie wielkie podziękowania za, uwaga, oswobodzenie od ucisku polskich władz. No i Krzeptowski w tym momencie już rzeczywiście skreśla się kompletnie w naszych oczach, ponieważ bardzo jawnie, już w bardzo jawnych słowach, wręcz brutalnie szczerych opowiada się po jednej ze stron. No i w tym momencie być może liczy na to, że będzie mógł stworzyć w Zakopanem i w okolicach Zakopanego pewnego rodzaju enklawę góralską. Ale oczywiście enklawa góralska, czy jakakolwiek inna enklawa tworzona pod patronatem, czy też pod bacznym okiem nazistowskiego okupanta nie miała, jak pokazuje historia, mieć prawa miejsca. No i oczywiście składając te wielkie podziękowania Hansowi Frankowi, Krzeptowski również wręcza mu kolejny prezent, czyli złotą góralską odznakę, będącą symbolem wielkiego hołdu, prawie że hołdu lennego, składanego przez Goralenvolk dla generalnego gubernatora Hansa Franka. Historia dramatyczna, ale zobaczmy, co się dzieje dalej, bowiem 29 listopada 1939 roku Wacław Krzeptowski zwołuje zebranie przedwojennego Związku Górali, podczas to którego tenże związek, możemy powiedzieć, że jest już związkiem marionetkowym, uznaje oficjalnie ideę Goralenvolku, czyli tego jawnego marionetkowego państewka góralskiego, które miałoby funkcjonować przy nazistowskim okupancie. No i w tym momencie ten związek górali, reprezentujący oczywiście Goralenvolk, bo też nie możemy zapominać, że wszyscy górale oczywiście nie byli za. Tam wewnątrz tej społeczności także dochodziło do poważnych tarć, do poważnych kłótni, czy też do poważnego powiedzenia nie, nie jestem za Krzeptowskim i za jego ideą, ale większość, którą Krzeptowski wokół siebie zgromadził, ta większość również stosuje pewnego rodzaju memoriał. Memoriał nie tylko do Niemców, ale i do całego świata, mówiący o potrzebach, tak zwanych potrzebach ludności góralskiej. No i oczywiście w tym memoriale jest bardzo wyraźnie powiedziane, że te wszystkie potrzeby ludności góralskiej mogą być spełnione li tylko dzięki łaskawemu wsparciu państwa niemieckiego, oczywiście nazistowskiego, okupacyjnego państwa niemieckiego. I już wiosną 1940 roku na terenie Zakopanego powstaje Góralska Szkoła Powszechna, powstaje oczywiście szkoła zawodowa, a także klub sportowy. Te wszystkie trzy instytucje powstały oczywiście pod banderą i pod bacznym okiem niemieckiego okupanta. I one z jednej strony miały pokazać, że na Podhalu życie toczy się swoim rytmem, że są tworzone nowe instytucje pożyteczności publicznej, ale większość, podejrzewam, z ówczesnych górali zdawało sobie sprawę z tego, że te instytucje są również instytucjami bardzo propagandowymi, okupacyjnymi i kolaborującymi oczywiście. My z kart historii wiemy o słynnej historii marionetkowego państwa Vichy, które funkcjonowało we Francji, na czele którego stał marszałek Philippe Pétain, bohater I wojny francuskiej, I wojny światowej, francuski bohater oczywiście.
On w latach II wojny światowej był przywódcą państwa Vichy, natomiast mało kto z nas, wydaje się, w Polsce wie, że u nas także funkcjonowało coś takiego jak takie quasi państewko góralskie, czyli państewko, na którego czele stał Wacław Krzeptowski. No i właśnie między innymi te trzy instytucje przeze mnie wspomniane były takim bardzo wymiernym pokazaniem tego, jak to właśnie górale mogą bardzo dobrze rozwijać się pod okupacyjnym niemieckim reżimem. 20 lutego 1942 roku zostaje zawiązany Komitet Góralski jako namiastka samorządu lokalnego. Czyli te prace nad samorządnością okupacyjną, kolaboracyjną przez górali były już stosunkowo mocno zaawansowane. Oczywiście też nie będzie dla Was wielkim zaskoczeniem, jeżeli powiem, że na czele tego Komitetu Góralskiego stanął nie kto inny jak Wacław Krzeptowski, był jego przewodniczącym. Naturalnie nie miał żadnego zdania swojego, musiał oczywiście wykonywać polecenia, które wpisywały się w politykę nazistów na terenach małopolskich. No i on próbował właśnie na Podhalu tworzyć marionetkowe państwo, które było całkowicie i w 100% nazistom podporządkowane. Od samego początku Goralenvolk był jednocześnie zwalczany przez ruch oporu, przez polski ruch oporu. Duży wkład w akcję zwalczania Goralenvolku wniosła Konfederacja Tatrzańska. To była lokalna organizacja wojskowo-polityczna, która właśnie była jawnym przedstawicielem ruchu oporu wobec wojsk niemieckich. Po jej rozbiciu, bo została rozbita, tą walkę z Goralenvolkiem przejęły struktury ROHA, czyli też taka bardzo specyficzna organizacja opozycyjna. No i oczywiście Armia Krajowa. Armia Krajowa, która w rozbiciu Goralenvolku, jak pokaże historia, miała bardzo wielką rolę. Przejdźmy zatem dalej, bowiem w lecie 1944 roku Wacław Krzeptowski widzi już, co się dzieje. Widzi już to, że Niemcy przegrywają i co robi? Ucieka. Ucieka, chowa się pośród tych wielkich przestrzeni polskich gór, pośród tych górskich zboczy stara się gdzieś ulokować i chowa się po lasach, po dolinach, po lokalnych szałasach. Boi się oczywiście tej sprawiedliwości, która ma go dosięgnąć. Są różne opinie na temat tego, jak się zachowywał Krzeptowski podczas tej ucieczki, bowiem niektórzy twierdzą, że walczył w powstaniu słowackim, niektórzy mówią, że stanął po stronie wojsk radzieckich, natomiast my tak do końca nie możemy w 100% powiedzieć, jaką rolę podczas tej ucieczki, podczas tej kryjówki Wacław Krzeptowski odgrywał. Jedno jest pewne, że co jakiś czas, co kilka dni gdzieś był widziany, no ale oczywiście musiał się chować, ponieważ zdawał sobie sprawę z tego, że jest już podpisany na niego wyrok, że musi być zlikwidowany jako ten otwarty antypolski i proniemiecki kolaborant. Przechodzimy zatem dalej, ponieważ w myślach Krzeptowskiego zapewne wciąż rozbrzmiewała pewne złowrogie hasło, które gdzieś tam zasłyszał, bowiem mógł usłyszeć hasło, które chodziło wtedy po ulicach Zakopanego: Wacuś od Szwabów się prosi, będzie wisiał za cosi. Tak mówili ówcześni górale. Wiedzieli już dokładnie, że Wacław Krzeptowski już podpisał na siebie wyrok tym, że no właśnie, mówiąc kolokwialnie, podlizywał się bardzo mocno wojskom niemieckim, że kolaborował z nimi oficjalnie i w pewnym momencie schronił się w chałupie u swojego krewnego i z tych rozmyślań nad tymi słowami zasłyszanymi na ulicach Zakopanego, z tych rozmyślań wybudziło go pukanie, bardzo głośne pukanie do drzwi. Co się dzieje dalej w tej naszej historii? Po chwili Krzeptowski stoi przed obliczem porucznika Tadeusza Studzieńskiego, pseudonim Kurzawy, który był dowódcą plutonu Armii Krajowej Kurniawa. Bowiem tenże żołnierz od wielu tygodni miał jedno ważne zadanie. Musiał Krzeptowskiego odnaleźć. Kiedy go odnalazł, Krzeptowski już wydaje się doskonale wiedział, jak ta cała historia się skończy. Krzeptowski został aresztowany przez żołnierzy Armii Krajowej, został wyprowadzony z tej góralskiej chałupy i zaprowadzony w miejsce, gdzie rosły, pięknie rosły, rozpościerały swoje gałęzie trzy dorodne drzewa. Na jednym z tych drzew zawieszony był powróz i to też Krzeptowskiemu musiało dać wiele do zrozumienia, jak jego żywot się skończy. Jeszcze w ostatnich chwilach swojego życia prosił o to, żeby go zastrzelono. Mówiąc wprost, prosił o kulę. Natomiast co usłyszał od dowódcy tegoż oddziału Armii Krajowej? Że kula to jest rozwiązanie honorowe, a on jako kolaborant i człowiek niehonorowy na żadną kulę nie zasługuje. Krzeptowski oczywiście zostaje powieszony, natomiast po tym, kiedy jego ciało zostaje zdjęte z drzewa, zostaje odnaleziony przy tymże ciele list. No i ten list do dzisiejszego dnia wzbudza wielkie kontrowersje, ponieważ niektórzy twierdzą, że został napisany pod przymusem, niektórzy twierdzą, że nie został wcale napisany ręką Krzeptowskiego i zdaje się, że ta historia, ta zagadka pozostanie jeszcze przez wiele, wiele lat, jeżeli nie na zawsze, nierozwiązana. Ale co też było w tym liście napisane? Ja niżej podpisany, Wacław Krzeptowski, urodzony 1897 roku, dnia 24 czerwca w Kościeliskach, przekazuję cały swój nieruchomy i ruchomy majątek uwidoczniony w księgach hipotecznych w Zakopanem na rzecz oddziału partyzanckiego Kurniawa, grupy Chełm Armii Krajowej, z własnej nieprzymuszonej woli, jako jedyne zadośćuczynienie dla narodu polskiego za błędy i winy popełnione przeze mnie wobec polskiej ludności Podhala w okresie okupacji niemieckiej od roku 1939 do 1945. Kościelisko, 20 stycznia 1945 roku, godzina 22:30. Tak też brzmiał list, który został odnaleziony przy Krzeptowskim. No i teraz pozostawiam, moi drodzy, Wam zagadkę. Czy Krzeptowski był bardzo mocno zmuszany do tego, żeby napisać taki list? Czy napisał go faktycznie z własnej nieprzymuszonej woli? No i przede wszystkim, czy ten list został przez Krzeptowskiego istotnie napisany? Jedno jest pewne, że Wacław Krzeptowski i ruch Goralenvolk to do dzisiaj na Podhalu bardzo kontrowersyjny temat, temat, który wzbudza wielkie emocje, bowiem każdy temat, który wiąże się z kolaboracją podczas II wojny światowej, jest pomimo upływu tej ogromnej ilości lat od tych mrocznych czasów, do dzisiaj tematem rozbudzającym wielkie, ale to wielkie emocje. Zachęcam Was do tego, aby zgłębić temat Goralenvolku, zgłębić temat kontrowersyjnej postaci Wacława Krzeptowskiego, ale nade wszystko zachęcam Was do tego, aby subskrybować nasz kanał, aby dzielić się komentarzami, ba, aby w komentarzach wpisywać być może swoje własne rozmyślenia albo też pomysły na kolejne tematy naszych odcinków. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę, polecam się Waszej uwadze, no i oczywiście do zobaczenia.